Siema, z tej strony MatiProZiom, a to jest mój pierwszy odcinek z serii Hero Zero. Okej, na początku może otworzymy sobie lumpex i sprawdzimy, co tam nowego mamy. O, sześć intuicji daje, no ładnie. Okej, wkładam na miejsce i wywalamy. Sprzedajemy. Fajnie. No i dobra, jeszcze sprawdzamy, co tam mamy innego. Wow, ale nie mam zamiaru tracić na to jednej oponki. No, widzicie, że już mam jedną oponkę i sześć tysięcy monet. Aha, no i pozdrawiam drużynę Unbroken, do której niedawno doszłem. Eee, powiem drużynie, że teraz nagrywam. Okej. I jeszcze przedstawię wam postać. Jeżeli laguje, sorry, ale mój komp no, no nie wyrabia za bardzo, bo już mój komputer ma już mm, kilka lat. I ma już swoje lata poza tym. No widzicie, mam całkiem niezłe itemki. No szczerze to mogę mieć jeszcze lepsze. Aha, jeszcze przejdziemy do zadań nadzwyczajnych. No jak widzicie, Portier ma już czterdziesty level, bo już ukończyłem tak naprawdę mm, zadanie nadzwyczajne, gdzie jest Lucy. I właśnie zaatakujemy i zobaczycie, że przegram to. No widzicie, że on ma lepszy, o wiele lepsze staty ode mnie. Ale, ale już jest coraz lepiej, bo na początku to dwie trzecie do, tylko ubiłem. Znaczy dwie trzecie mu zostało. No. No, jeszcze zobaczmy treningi. No widzicie, że no wszystko po trzy, ale czasem to się zwiększy, jeśli będę robił cały czas treningi. I na koniec może zaatakuję kogoś. Hmm. Kurczę, nie ma kogo zaatakować, to może zaatakujemy kogoś hmm, słabszego. To znaczy z jakimś słabszym rankingiem, na przykład cztery tysiące siedemset. Yy, no, może na przykład M M A sześćdziesiąt pięć zaatakujemy. O, słabe staty to spokojnie wygram.
No, wygraliśmy. No tak jak myślałem, wygraliśmy. No dobra, no to nas było na tyle. No, jeśli się podobało, no to pozostaw łapkę w górę, subskrybuj, komentuj. Trzymajcie się, cześć.